Doctor Fate to jedna z najpotężniejszych magicznych istot w uniwersum D C Comics. Jego alter ego, Kent Nelson, był uczonym i członkiem założycielem Ligi Sprawiedliwości. Jego moc pochodziła między innymi z mistycznego artefaktu, hełmu przeznaczenia, który łączył go z potężną istotą Nabu, który był jednym z władców porządku. Dzięki temu Nelson zyskał dostęp do niesamowitych zdolności, czyniąc go obrońcą świata przed siłami chaosu i ciemności. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poprosić Was o pozostawienie łapki i komentarza, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Jego potęga opierała się głównie na magii. Doctor Fate posiadał zdolność rzucania czarów, które manifestowały się w różnych formach. Od potężnych energetycznych ataków po skomplikowane iluzje i manipulacje rzeczywistością. Potrafił generować konstrukcje energetyczne, co pozwalało mu więzić przeciwników lub osłaniać sojuszników. Był w stanie powielać swoją postać, tworząc liczne klony, które walczyły u jego boku, oraz używać projekcji astralnej, umożliwiającej mu komunikację na odległość. Hełm przeznaczenia dawał mu również zdolność prekognicji. Mógł przewidywać przyszłość i analizować różne możliwe ścieżki wydarzeń. Doctor Fate posiadał także nadludzką siłę i wytrzymałość, co sprawiało, że mógł stanąć do walki nawet z najsilniejszymi przeciwnikami, jak Czarny Adam czy Demon Sabak. Brał również udział w starciach u boku Ligi Sprawiedliwości przeciwko tak potężnym zagrożeniom jak Trigon oraz Darkseid, gdzie jego mistyczne moce odgrywały kluczową rolę w walce z tymi kosmicznymi bytami. Dzięki mistycznej pelerynie przeznaczenia zyskał zdolność latania oraz dodatkową odporność na ataki magiczne. Potrafił generować potężne pola siłowe, teleportować się na znaczne odległości oraz wskrzeszać umarłych. Jego moc była niemal nieograniczona, a lata treningu pod okiem Nabu uczyniły go jednym z najpotężniejszych magów w historii. W trakcie swojej kariery Doctor Fate stanął do walki z wieloma przeciwnikami, w tym demonami, magicznymi bytami i istotami chaosu. Pokonał między innymi potężnego czarnoksiężnika Wotana, który wielokrotnie próbował zdobyć hełm przeznaczenia i wykorzystać jego moce do własnych celów, czy też zneutralizował demona Nergala, którego magia mogła niszczyć całe wymiary. Jego wrogowie często należeli do sił chaosu, przeciwko którym władcy porządku wysyłali swojego czempiona. Pomimo swojej potęgi Doctor Fate nie był postacią niepokonaną. Jego największą słabością było uzależnienie od hełmu przeznaczenia. Bez niego Kent Nelson nie miał dostępu do większości swoich mocy. Ponadto połączenie z Nabu niosło ze sobą pewne konsekwencje. Hełm miał własną wolę i potrafił przejąć kontrolę nad użytkownikiem. Magia Doctor Fate'a, choć potężna, miała swoje ograniczenia, a ciągłe korzystanie z niej prowadziło do wyczerpania. Ostatecznie w filmowym uniwersum D C poświęcił swoje życie w walce z Sabbakiem, aby uratować swoich przyjaciół i świat przed zagładą, pokazując, że nawet najwięksi bohaterowie nie są nieśmiertelni. Podsumowując, jego moc oparta jest na magii i wiedzy przekazywanej przez Nabu, czyniła go niemal wszechmocnym bytem, zdolnym do walki z największymi zagrożeniami. A jego historia to opowieść o przeznaczeniu, poświęceniu i walce o zachowanie równowagi między porządkiem a chaosem.
Jeśli chciałbyś posłuchać o innych potężnych bohaterach, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!